Święty Paweł dzisiaj w liście do Rzymian, właściwie w jednym zdaniu rozbudowanym, oddaje ogromną cześć Panu Bogu. Mówi temu, który ma moc utwierdzić was Ewangelią. No właśnie, co zawiera się w Ewangelii, że my możemy być głęboko umocnieni, a równocześnie możemy oddać chwałę Panu Bogu. Otóż tą tajemnicą jest tajemnica wcielenia. Tajemnica przyjścia Boga na świat po to, żeby uratować ludzkość. Jezus Chrystus z miłości Ojca zostaje posłany na świat w mocy Ducha Świętego po to, żeby zjednoczyć naturę boską i ludzką, żeby była dokonana takie połączenie, ale nie zmieszanie tych dwóch natur, po to, żeby człowiek ostatecznie poczuł się podtrzymany, żeby miał taką świadomość, że Bóg stał się człowiekiem i dlatego warto być człowiekiem. Bóg podnosi ludzką naturę do godności dzieci Bożych. Daje nam Kościół, daje nam sakramenty, daje nam w tym wszystkim Jezusa Chrystusa, swojego ukochanego Syna. I dlatego, święty Pawle, dobrze, że nazywasz Boga Ojca jedynym mądrym, jedynym, który zaplanował tak cudownie zbawienie, odkupienie każdego człowieka. Chwała Tobie. Chwała Tobie, Ojcze, bo to Ty nas prowadzisz i umacniasz.
My mind is Christmas.